Vassula opowiada o początkach swego charyzmatu. Oczyszczenie. Mój anioł powrócił do mnie wciąż bardzo poważny i robił mi wymówki z powodu pewnych czynów z mojej przeszłości, które bardzo nie podobały się Bogu. Potem wyrzucał mi to, że wiele razy odrzuciłam dary Boże, których On mi udzielał, lecz ja wcale nie okazałam mu za nie wdzięczności. Zaczął mi także przypominać i ukazywać grzechy, których nigdy nie wyznałam. Ukazał mi je jak na ekranie. Przypomniał mi każde wydarzenie oraz to, jak bardzo obrażałam Boga. Jednak najbardziej surowe wyrzuty dotyczyły tego, że odrzucałam dary Boże. Mój anioł powiedział mi, że dla Boga największą zniewagą było wypieranie się i odrzucanie Jego darów. Sprawił, że ujrzałam moje grzechy oczami Boga, tak jak widzi je Bóg, a nie tak jak my je widzimy. Były tak potworne, że pogardzałam sobą, cały czas gorzko płacząc. Stan, w którym się znalazłam, jak to zrozumiałam dopiero później, był łaską Bożą daną mi po to, abym szczerze okazała skruchę. Moje grzechy zostały mi ukazane jasno, przejrzyście jak kryształ. Zobaczyłam wnętrze mojej duszy tak wyraźnie, że czułam się tak, jakby była ona zupełnie odsłonięta. Uświadomiłam sobie nagle, co odczuwał Adam i Ewa, gdy po popełnieniu grzechu Bóg zbliżył się do nich w swojej światłości i oni musieli stanąć przed Nim twarzą w twarz. Moja dusza była odsłonięta, odkryta, czułam się naga, odpychająca i brzydka. Mogłam jedynie szlochając powiedzieć mojemu aniołowi, że nie zasłużyłam na normalną śmierć i że taką, jaką byłam, tak straszliwie złą, trzeba by po śmierci pokroić na kawałki i rzucić hienom na pożarcie. Oczyszczenie to trwało prawie tydzień. Czułam jakby ogień, ogień oczyszczający, czyszczący wnętrze mojej duszy. Było to oczywiście doświadczenie bardzo bolesne.